No siemaneczko, witam Was bardzo cieplutko na odcinku z CSGO Skinsa, na którym potestujemy sobie nowe skrzyneczki. Patrzyłam tutaj na te dropy i wydaje mi się, że one są kocur, że mogą tutaj ładnie sypnąć. No na Jesterku troszeczkę kosztują, ale mam nadzieję, że ukleimy z tego na początku jakiś proficik, żeby później sobie pozwolić na Jestera. Potestujemy je od A do Z, zobaczymy, co nam sypną, na batelkach również je wrzucimy, a jeżeli wy chcecie wygrać skina za darmo, to zostawcie suba z dzwonem, lajka, dołączcie na mojego Discorda, na którym są wyniki na skina z poprzedniego odcinka. No i oczywiście oglądajcie do końca, aby poznać hasło konkursowe, a jeżeli wpłacacie, no to z kodzikiem promocyjnym Coliwia dostajecie 10% do każdego depozytu, no i 2,10 na start dla nowych użytkowników. Stronka jest dla osób pełnoletnich. No i dodatkowo wpłacając moim kodem minimum 10 zł, 25 lub 30 macie szansę sobie tutaj pograć o takie oto skinki, w tym również i kosę o wartości prawie 600 zł. Jeżeli wygracie skinkę, no to jako prezent przy wpłacie go dostaniecie. No i próbować swoich sił możecie wielokrotnie, a wpłacając minimum 30 zł, no to jesteście z automatu dołączeni do wszystkich trzech konkursików, także powodzonka, powodzonka, a my lecimy testować nowe skrzyneczki. Dobra, muszę się troszeczkę streszczać, ponieważ się już ciemno zaczyna robić, także wchodzimy sobie, wlatujemy w nie. Ja jeszcze ani razu ich nie testowałam, nie otwieram, nie miałam czasu, byłam najzwyczajniej zarobiona. No i co? Polecimy sobie na trybie normalnym, skrzyneczka za 2 zł, jedna, no i tutaj nam już oddała PMK. PMK nam oddała, zawsze coś, zawsze coś. No tutaj też spoko, no ale tutaj nie ma co chyba liczyć na jakieś mega dropy, bo to jest tania skrzyneczka, jedna kosztuje na trybie boost 4,20, także o, zobaczymy sobie jeszcze z dwa razy, może coś sypnie konkretnego na buściku. No póki co no nie, no ale myślę, że na batelkach może oddać, może oddać i wchodzimy sobie na tryb Jester, 90 zł jedno otworzenie kosztuje. No i tu kurczę, prawie, prawie Gut Knife ich poleciał. Ostatni raz spróbuję, no niestety, no nie oddała, póki co nie oddała, ale zobaczymy, czy później odda. I wchodzimy sobie na drugą skrzyneczkę, jedna kosztuje 8,40, no i patrzcie na to, to jest tyle bajonecików, 6 bajonecików do trafienia. Szczerze mi się chyba ten sloter najbardziej podoba z tych wszystkich, nie wiem, ja w ogóle lubię slotery, a o tak, o tak. No i dobra, polecimy sobie oczywiście na trybie normalnym dwa razy, no i za pierwszym razem oddało, no i za drugim już niestety nie oddało. Ale wejdziemy sobie na tryb boost, jedna kosztuje 16,80, także polecimy sobie tak po 3 razy, możemy sobie tak otworzyć jeszcze na teścika, no kurczę, no nie oddała, nie oddała. No i tutaj jedna kosztuje już 1200 zł, także jest już troszeczkę sporo, ale wrócimy sobie do tego po tej skrzyneczce. Mamy Clutch or Kick Case, no spoko case, spoko nazwa.
Daję łapkę, daję łapkę. Zobaczymy sobie na testa 3 razy i jest katastrofa. Damy 2 razy. O matko. Ostatni raz. O Jezus. No powiem wam, że kurczę, zawiodłam się troszeczkę, ale polecimy sobie na trybie boost. Nic. Nic. Ostatni raz. Ja dupcę. No lipa troszeczkę. Myślę, że pójdziemy sobie na początek na batelki. No i tak, Juice'a Prank Case. Damy sobie od razu je 5 na booście, 5 na jesterku. Do tego dorzucimy sobie 5 zwykłych, 5 na booście. Tych. O kurcie, o kurcie, nie, tak to nie. Nie, wiecie co, damy sobie tak, 3 takie i z tego Jestera sobie damy 3, żeby tutaj zmieścić wszystkie skrzyneczki. Myślę, że tutaj możemy sobie, kurczę, ej, dałam na normalnym trybie, no to damy 3 takie i 3 takie i do tego mamy jeszcze 8 slotów, no ale dobra. Ale dobra, i polecimy chyba tą trzecią skrzyneczkę, czyli Crutch or Kick. Damy 3 razy tak, 3 razy tak. Na Jesterka sobie później pójdziemy, no póki co, no co, tanioszka batelka, ja wiem, ale chcę po prostu sobie je sprawdzić na każdym trybie. No tutaj tej najtańszej nie dawałam za 2 złote na batelkę, bo szkoda mi było miejsca, bo mamy tylko 20 slotów na skrzynki. Fakt faktem jest 18 tylko. Ale no zobaczymy, co tutaj się uklei w ogóle. No na buście, no póki co, no to nic nie sypie. No wątpię, żeby sypnęło Gut Knife'a na buście. Chociaż wszystko może się wydarzyć, no ale wchodzimy sobie na tryb Jester. I pierwsze otworzenie niestety nie dla mnie. Mamy najmniej, mamy najmniej. No i tutaj Shadow Daggery poleciały dla bota Adriana. Ze skrzynki za 90 zł. Super, no jeszcze Printstream i ej, też mamy Shadow Daggery. Minimal Wear, także. No dobra, no dobra. Jeszcze fajnie byłoby tutaj coś trafić, aby tutaj przegonić. No i mam nadzieję, że na buście ta skrzyneczka Skill Issue coś może nam oddać, ponieważ no z takiego bajonecika bym przygarnęła z chęcią ze skrzynki za 16,80. No jak tu coś poleci, no to będę w szoku, będę w szoku. Naprawdę. No niestety, nie poleciało dla mnie. Jesteśmy już w plecy trochę. I musimy tutaj odkuć dosyć sporo, no bo Rosso jest daleko w tyle, on już nas nie dogoni. No ale tutaj tego skubańca po środku trzeba troszeczkę przegonić, bo nam się chłopak troszeczkę rozhulał. No i wchodzimy sobie na najdroższe skrzyneczki. AWP Gungnir za 7 dyszek. Piękna, piękna, piękna sprawa. No fajnie było, przyznam, że fajnie by było ją trafić sobie na przykład na trybie Jester nawet. Chociaż myślę, że ta skrzynka na trybie Jester może kosztować 4 koła. Tak mi się po prostu coś wydaje. No, na buście niestety nic nie sypie tutaj konkretnego, ani trochę. Totalnie nic nie sypie na buście.
No proficik jest mega z tej batelki, ale no to z tego jak nie wygrywamy, bo bot Adrian se nas dogonił. Dwa koła profitu. No, batelka fajna, podobała mi się, ale myślę, że polecimy sobie jeszcze z 5 razy tą skrzyneczkę i do tego dorzucimy sobie na busie tą 3 razy, 2 razy i do tego damy sobie raz na jesterku tą środkową. No i dawaj, wykaż się, Clash or Kick Case. Dawaj coś, dropnij. Trzy osoby, znowu polecimy sobie tryb standardowy czy underdog? Może standardowy, jeszcze raz spróbujemy. No tutaj już musi coś oddać. Zobaczymy w ogóle, jak ta skrzyneczka na jesterku odda, czy będzie kosa, bajonecik, czy nie będzie tego bajoneta. No i damy sobie tutaj, który to wygrał, bot Adrian? Nie, bot Rosso wcześniej przegrał, to damy sobie bota isamu, no dobra. Niech będzie bot isamu. Troszeczkę namieszany, ale no bot Rosso jak przegrał poprzednią batelkę, to tutaj mógłby mnie już zgrzmocić troszeczkę. No i pierwsza niestety nie oddała, druga niestety też nie oddała, Shadow Daggery były bardzo blisko. No ale co? No ale cóż, no słabo, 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 totalna lipa. Albo ja po prostu nie mam szczęścia. No i tutaj już bot isamu trafił sobie kałaszka za 60 zł. Okej. No, żadna kosa nie poleciała na trybie Jester. Nie wiem czemu. No ale wchodzimy sobie na tryb boost, na drugą skrzyneczkę i ona też tutaj nam nie sypie. Totalnie nie sypie, no i jest i ona. Na trybie Jester. No mam nadzieję, że tutaj już odda. No tak, chuja oddało. To jest tragedia. Batelka za dwa koła, już tutaj nic nie wypadnie. Nie ma opcji, że tutaj coś wypadnie. To już... Nie, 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 nie. Słabe. Słabo, słabo, słabo. No brak mi słów, naprawdę, jest mi brak słów. Tu nawet tysiaka nie będzie z tej batelki. No patrzcie na to. Tragedia. Nie, po prostu śmiech na sali, naprawdę. Żenada, żenada straszna. Czy co? Czemu te skrzynki nie oddają? Co jest z nimi nie tak? Boże, aż mi się wszystko w oczach mieni, bo nie wiem, tyle nie spałam przez ten weekend, że to jest głowa mała. Ja kończę nagrywać odcinek, ja idę w kimono normalnie, godzina 20, ja będę już spała se. Także no ciężko, ciężko jest, jestem tak wyjebana. A jeszcze stronka mnie tutaj widzę na pocieszenie ładuje w 4 litery. No słabo, słabo. No mam nadzieję, że tutaj no wypadnie ta kosa, no musi wypaść. Zawsze z tych tanich skrzyneczek, czy to eventowe, czy to jakieś inne, na trybie Jester, one były przeważnie do 100 zł. Zawsze leciała kosa. I to za maksymalnie trzecim otworzeniem. A Just a Prank Case nic mi nie chce dropnąć. To jest jakiś żart chyba. To jest prank, bro. No. Ej, dobra, mamy kosę. Wykrakałam, mamy kosę, no ale co z tego, jak nam się nie zwróciło to totalnie.
No i tyle by z tego było. No zobaczymy. Jeszcze raz na trybie Jester. Pff, kurwa, P250 kaseta. To jest najtańszy skin z tych wszystkich. No dobra, może nie najtańszy, ale no bez przesady, no. Szczerze wam powiem, że jestem załamana. Otworzymy jeszcze raz. No teraz musi polecieć. Musi. Pozwólcie, że tego nie skomentuję. To jest parodia. To jest parodia. Lecimy sobie na zakończenie, no bo ja dzisiaj nie mam chyba szczęścia do tych skrzyneczek. Damy sobie 10 razy tą, 5 razy tą i do tego dorzucimy sobie na jesterku tyle, ile fabryka da. O, na styk i 20 skrzyneczek na styk. No musi oddać, teraz już musi oddać. Damy 3 osoby, 4 osoby. Tryb shirt? Nie. Ej, damy tryb shirt. Myślę, że tutaj może kosa wypaść. Nawet dwie. Wypadną dwie kosy. Jak ciul. 3. Żeby się zwróciło. Musi. Musi teraz wypaść. Bo ja nie wierzę w to, że ja mogę mieć dzisiaj takiego pecha. Po prostu w to nie wierzę. No i co? No liczymy. Liczymy na farta tak naprawdę. Ja obstawiam, że tu będą kosy. Na pewno będą. No musi coś dać. Boże, nie róbcie mi tego. No póki co ta skrzyneczka nam się nie rozkręca. Nie grzeje totalnie. Same shit skiny lecą. No dobra. Ostatnie 4 skrzyneczki do końca z tymi bajonecikami. No i niestety. Pierwsza nic. 3. Dropnij, bajonecik. I nawet ani razu chyba nie widziałam nigdzie, żeby przeleciał. Ej, to jest ta skrzynka z AWP Gungnir. Czemu ona też nic nie dropie? Halo. Ta jest z tymi, z bajonetami. Dobra. To ma sens, to ma sens. No ale no najdroższa skrzyneczka nic nie dropnęła, to myślę, że ta środkowa też już no nic nie dropnie. W ogóle tam widziałam, że marne szanse były na te bajonety. No strasznie słabe procenty, malutkie. No ale w sumie na buście ta skrzynka kosztuje 17 zł, więc no po części rozumiem, że tak jest. No ale mogłoby coś rzucić, no. Na chleb zbieram, na wodę. Sypnij co. No i tutaj już muszą lecieć 3 kosy, żeby był profit. Jest jedna. Jedna kosa, mamy to. Jeszcze 3, jeszcze dwie, jeszcze dwie, przepraszam, jeszcze dwie i będzie cacy. No niestety, niestety. Ostatnie 3 szanse. Ej, nie mówcie mi, że teraz dałam tryb shirt i nagle mam najwięcej ze wszystkich, a poprzednie dwie batelki w trybie standardowym miałam oczywiście najmniej. No przecież to jest jakiś żart chyba.
Mhm. No tak. No kto by się tego spodziewał, no. Ciekawe. Dobra, mordeczki. A wy, żeby wygrać tego to skinka, no to po prostu zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu napiszcie, który z tych bajonecików podoba wam się najbardziej. Bo dla mnie to jest to Slotter. No lubię te skiny. Przepraszam. Tak samo jak lubię skiny Ruby. To jest po prostu... O Jezus. No i co, no życzę wam miłego wieczorku i trzymajcie się do następnego. Cześć!